Mhm. No, stacja Charing Cross. Co teraz? Co teraz, kurwa, będzie? Co teraz będzie z nami? Z nami... Co będzie z nami pedałami? <laughs>
Don't forget, an apple a day keeps the doctor away.
Okej.
So go ahead and eat anything that looks like an apple.
I can see where this is going.
Co tu masz? Snajperkę, B B B. Jeden chuj co mi dasz.
So predictable.
I tak to kurwa rozbiorę. Snajperkę automatycznie wzięło. Według klas.
I know what. So predictable.
Dojście do Piccadilly. Czy jak to się czyta?
Hello.
Hello, fuck off.
Goodbye.
Spierdalaj śpiworki.
Oh dear.
Oh dear. Dobra, zobaczmy. O, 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 o kurwa. Trzeba mieć koszt wyposażenia. Siła siedem. Widzicie, kurwa? Widzicie? Mm, to jest taka kurwa broń taka. Mm. Strzał odbity. O kurwa, ciekawe, ciekawe.
Where was I?
Bonsai, bonsai, sraj się kurwa. A, siłę trzeba dodać. Do. O. I git. O, i po to właśnie się trzyma takie rzeczy. Czy to nie jest kurwa cudowne? Patrzcie. Tak? Tak. Znaczy tam to mi się lepiej podoba z wyglądu. Ale jak to ca całe się ten kolor się zmienia i tak dalej. Jak się zakłada korpus. <clears throat> Mundur i tak dalej. No dobra. A to siła. Jeszcze, a, jeszcze z dwa trzeba dać. O, teraz o takie coś kółeczko, widzicie? Zakaz tak jakby. To, to wtedy odblokowuję, jak coś na przykład tutaj, co trzeba. Piszę poziom przedmiotu, osiemnaście wymagane. A ja mam dopiero jedenasty. Znaczy czekaj. Wymagany, wymaga postaci na poziomie trzynaście. A, to jeszcze dwa poziomy. No, rękawice założę, bo te są chujowe, moje. To rozpierdolę. Sprzedawać według mnie się nie opłaca. Ale to jest moje stwierdzenie i tak dalej. Dobra, chuj. Jedziemy na pełnej ostrej kurwie. Czekaj, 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 tam o, trzeba iść. Tam trzeba zajść, zobaczyć, co tu jest. O, są teraz tutaj.
Rod will deliver. It's been wonderful speaking at your patronage.
No i teraz pójdziemy sobie... Gdzie? Gdzie sobie popierdolimy? A, ten jeszcze coś powie.
I trust. Farewell.
Podajmy się, podajmy się. No dobra, tu trzeba dojść do Piccadilly. O, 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 o.
Oho. Co tu ja zrobisz? Uch. Zbadaj obszar. Zajebiście. Jak już zbadaj obszar, to już mi się to nie podoba wcale. Ożeż kurwa mać! Widzicie, ile tam potworów? Czempiony kurwa same. No zbadam to. O kurwa. On ma taką powłokę pojebaną, jest dosyć skuteczna. Ale gdy nie ma tej powłoki, pada jak szmata. A tam jest ta kurwa jebana żydowska. To ten szaman taki pseudo. A jak już szamana nie mają, to ich zaraz chuj strzeli. Strzeli ich lada chwila. O kurwa, ale fantu będzie. Snajperzy jebani. O. Dawaj kurwo. O. Gdzie jest ten kurwiszon jeszcze jeden? O. Teraz dychniesz. O kurwa. Ale fanta. O, te psy. Pierdolone. Tu też trzeba wejść. Niestety. Odkryć. Ja się tego nienawidzę, tej, tego zadania. Odkryj. Odkryj to, odkryj tamto. Bo inaczej chuja z tego będzie. O, jeszcze to królestwo jebane. A to czempion. Przygłupi licz. <laughs> Fajnie się nazywa. Przygłupi licz. O, jakie bydlaki jebane. Zaraz wam kurwa tych szamanów powybijam. Oho. O, no, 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 no. Zdychaj, zdychaj. Aha, i chuj. I powłoka jebnęła. Na moją korzyść. <clears throat> Mają powłokę, to wolniej idą. Nie wiem, czy zauważyliście. Teraz to oni jakiś pojebani są. Myślą, że mają powłokę, ale naprawdę nie mają. Kurwa mać. Na te gówno trzeba uważać. Niestety. To potrafi dać w pizdę. Tak skoczy na ciebie, kurwiszon jebany. A potem będzie płacz. O, siedem. Jak miło. Mogę założyć je? Nie, chyba.
Hmm, gówno. Patrzę i widzę od razu, ile ma to, ile ma moje. I chuj oceniam. piętnaście. Obrażenia od ognia cierne, to chyba coś złego. Zdaje się. A kurwa, nic tu takiego. Zużycie energii minus cztery. Hmm. Włącz to cholerstwo. Dodatne, ujemne. Po prostu włącz to cholerstwo. Ohoho. Zużycie energii. Odnawianie zdrowia. Wypierdolę. Broń ma zabijać, a nie kurwa leczyć. Bez przesady. No ale każdy ma inną metaforę na ten temat. A i z tymi beczkami nie wybuchają wtedy, kiedy ich trzeba. No. Zdychaj, oj, oj. Zdychaj, zdychaj. Kurwa idź, ty, ty w pizdu. Twoja mać. <clears throat> Się rozpadł, haha. No, granacik na drogę. Oho, tu jest czapreza mego życia. Tu mnie zaraz zajebią. Snajperzy jebani. A, szybko poszło. Oho. Pierdolę was. Bez wazelinki oczywiście. Będzie się zaliczało? Zaliczyło? Czy zaliczało? Czy jak to kurwa nazwać? Do odkrytych map? Oho. Kurwa wasza mać. Chyba czegoś nie od tego. Ole jebnąłem, to jest piękne. Wszystkie potwory się zbiorą w jedną kupę i granatem dojebać. Dobra. Teraz się zastanówmy. Gdzie nie odkryłem? Yy, zaliczona, zaliczona jest czy nie? Zbadaj. Badaj obszar znany jako dojście do. Aha. Aha, dobra. Zaliczona. Przelecona. O, fajne zdjęcia. Powiem ci.
Producenci gry może. Ich zdjęcia jakieś erotyczne. Czy coś w tym stylu. Ale po prostu przypadek wycięli kurwa z Google jakichś frajerów. I reklamują. Mordy. Gówno. Aha. Gówno. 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 Gówno, gówno, kurwa. W chuj tego gówna. A tu co? Mam zrobić? Kurwa, czy mi się zdaje, czy ja tu już byłem? Jakaś znana lokalizacja. <clears throat> Ja tu chyba kurwa byłem. Wiecie, ludziska? Ale nie jestem... Nie pamiętam po prostu. Czy ja tu byłem. Kurwa mać. Ja pierdolę. Więcej matka was nie miała. Dobra. Teraz poszukajmy. Co to do chuja trzeba zrobić, oprócz tego, że trzeba jakieś serce znaleźć czy coś. Znane jako admiralny arch. Lord. A.